Dzień dobry moi kochani. Dzisiaj znowu witam Was z mojego latającego dywanu. Dzisiaj znowu będą ćwiczenia takie w siadzie, trochę w leżeniu, takie bardziej relaksacyjne. Na następne nasze spotkanie przygotuję dla Was zestaw ćwiczeń oddechowych, które na pewno Wam pomogą zwiększyć dotlenienie całego organizmu, a także ćwiczenia oddechowe. Nie wiem, czy wiecie, działają kojąco, uspokajająco, ale to następnym razem. Dzisiaj skupimy się na rozciąganiu górnej partii naszego ciała, ale również popracujemy sobie nad mięśniem brzucha. Tak, i to za chwilę. Na początek oddychamy. Wdech i wydech. Starajcie się wykonywać wdech nosem i wydech również nosem. Przypominam, pozycja prosta, siedzimy sobie, ręce swobodnie na kolanach, luźno, barki w dół, plecy proste, głowa do sufitu ciągnie. Wdech, wydech, wdech. I każdy w swoim tempie. Głęboki wdech i pamiętajmy, wydychamy również nosem. Ok, prostujemy ramiona, cały czas wdech i wydech. Zaciskamy dłonie w pięści i prostujemy. Jeszcze raz, raz, prostujemy. Raz, raz, oddychamy. Plecy proste. Raz, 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 raz i raz. I to samo robimy, unosząc ramiona w górę. I tak samo pracujemy. Otwieramy i zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Otwieramy, zamykamy. Otwieramy, otwieramy. Plecy proste. Plecy proste. Wdech i wydech nosem. Barki w dół. I to samo wykonujemy, przesuwając ramiona do przodu. Prosty plecy.
Opuszczamy proste ciało, wdech i wydech, opad, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech. I pozostajemy w opadzie. Przytrzymać chwilę. Przytrzymać. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Nie opada, nie podnosimy jej do góry, tylko głowa i tułów tworzą jedną linię. Przytrzymać jeszcze chwilkę i powolutku wstajemy. Głowa prosto, ramiona w bok. Łączymy i rozkładamy. Siup. Opuszczamy. Wdech. Wydech. Do góry ramiona, łączymy dłonie razem i przodem opuszczamy ku dołowi. Jeszcze raz. Góra, łączymy dłonie, opuszczamy. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech i wydech. Ramiona kładziemy i znowu łokcie na zewnątrz. Delikatnie przytrzymać w tej pozycji i wstajemy. Łokcie na zewnątrz. Opad i wstajemy. Opad i wstajemy. Opad i wstajemy. Zmieniamy, słuchajcie, siat skrzyżny, druga noga jest z przodu, tak? I jeszcze raz to samo. Opad i wstajemy. Opad.
Opad. Opad. I wstajemy. Opad i pozostajemy w opadzie chwilkę. I wstajemy. Ok, rozluźniamy i ramiona, i nogi. Ok. Teraz tak. Prostujemy jedną nogę. Prawa noga jest dalej ugięta. Tak? Stopę staramy się przysunąć jak najli-, najbliżej. O. Dobrze. Stopa lewa flex. Mhm. I teraz przesuwamy tułów, obracamy tułów w kierunku nogi wyprostowanej. Delikatnie, powolutku wykonujemy skłon, opad. Właściwie opad. Tak? Jeżeli ktoś może, złapie się za palce. Chwilę. I wstajemy. Jeżeli nie, to złapać się, nie wiem, tu na wysokości kolana, łydki. Pilnować tego, żeby stopa, żeby palce były zadarte. Tak? I wytrzymać w tej pozycji. Wstajemy. Prostujemy ciało. Ramiona w górę. Wytrzymać, stopa cały czas zadarta. Hmm. Rozluźniamy. Rozluźniamy, jednak pozostajemy w tej pozycji. I teraz złapać delikatnie zaugięte kolano i delikatnie naciskamy, przyciągając kolano do podłoża. Tak? Porozciągać się troszkę. Tak. Ok. I zmieniamy nogi. Prawą prostujemy, lewa. Tak, przypominam, stopa jest zgięta grzbietowo. Drugą nogę przesuwamy jak najbliżej stopę prawego uda. Tak. Delikatny skręt i opad. Tak. Jeżeli ktoś może, łapie się za kolano, jeżeli nie, za kolano, za stopę. Jeżeli nie, to tutaj łydka, noga na wysokości kolana. I wytrzymujemy w tej pozycji.
Jeszcze chwilkę. Jeszcze chwilę. I wstajemy. Prostujemy ciało, ramiona do góry. Mhm. Kładziemy dłonie na lewym kolanie i przyciskamy takimi delikatnymi ruchami kolano do podłoża. Stopa cały czas zadarta, prawa. Plecy proste. Ok. I znowu wyprostować, wyluzować. Ok, wyluzować nogi. Teraz starajcie się połączyć stopy razem. Przyciągnąć jak najbliżej ciała. Jeżeli damy radę, łapiemy się za stopy i delikatnie przyciągamy, delikatnie przyciągamy tułów. Tak delikatnie. Jeżeli nie możemy złapać się za stopy, złapcie się tutaj za kostki i to samo. Starajcie się nie pochylać głowy, tylko cały tułów delikatnie przesuwamy do przodu. Powoli, tak? Nie, żad-, nie wykonujemy żadnych gwałtownych ruchów. Przypominam, że nikt z nas nie goni i nikt. Mamy czas. Możemy sobie trochę poćwiczyć. Pamiętajcie, nie ćwiczcie, jeżeli występują jakieś bóle w odcinku lędźwiowym czy krzyżowym kręgosłupa. Tak to wykonujemy to ćwiczenie w taki sposób, żeby nic nie bolało. Dobra, i teraz chciałam, ach, próbujemy o, położyć łokcie i delikatnie złapać tutaj się za kostki, tak, i łokciami naciskamy na uda powyżej kolana. Mhm. Raz, raz, raz. Dodatkowo, słuchajcie, wykonujemy taki delikatny opad do przodu. Raz, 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 raz i raz. Ok. Rozluźniamy nogi. Ok. I przechodzimy do klęku.
Pamiętajcie o tym, że dłonie na wysokości barków. Tak? Luźno. Staramy się utrzymywać kąty proste, mniej więcej. I wykonujemy ugięcie ramion i wyprost. Pilnujemy tego, żeby nie przenosić całego ciężaru do przodu, bo nasze ramiona mogą tego nie wytrzymać, tak? To jest dość duże obciążenie, czyli ciężar ciała równomiernie roz, rozkładamy na nogi i na ręce. Tak? Ale żeby te ręce też wykonywały pracę. I ćwiczymy. Sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Wykonujemy siad klęczny. Kolana na zewnątrz, ile możemy, tak? I rozciągamy barki. Głowa między ramionami. I staramy się paluszkami odsunąć jak najdalej. Tak, rozciągamy, rozciągamy, rozciągamy. Ok, wstajemy powolutku, kręg po kręgu, kręg po kręgu, kręg po kręgu. Ok, krążymy barkami. Krążymy, krążymy, krążymy. Tak, i jeszcze raz. Klęk podparty, nogi na szerokość bioder, e, dłonie pod barkami i jeszcze raz. Tylko staramy się w tej chwili, żeby to ćwiczenie wykonywać w taki sposób, żeby łokcie szły teraz blisko, blisko tułowia, tak? Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I znowu wyciągamy ramiona, głowa. Ok. Teraz to samo. Ramiona uginamy, szerzej kolana i czoło kładziemy na naszych rękach, na naszych dłoniach. Tak? I wytrzymać, odpoczywamy chwilę w tej pozycji. Dobrze. I jeszcze raz prostujemy ramiona i nisko schodzimy. I głowa.
Ok. Wstajemy powolutku, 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 powolutku. I rozluźniamy. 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 Super. Tak, i znowu kółeczka do tyłu i dwa kółeczka do przodu. Mhm. Złapać się w koszyczek z tyłu. Tak? Dalej jesteśmy w klęku. Jeżeli komuś niewygodnie, może w siadzie klęcznym. Jeżeli komuś niewygodnie, przechodzi do klęku. Tak? I delikatnie unosimy proste ręce. Ściągamy najpierw barki i unosimy ramiona. Rozluźnić. Tak? Jeszcze raz. Zaczynamy od tego, że ściągamy barki i delikatnie unosimy ramiona. Rozluźniamy. Gotowi? Zaczynamy. Barki do góry, przytrzymać, rozluźniamy. I znowu luźno, luźno, luźno. Kółeczka do tyłu, dwa, do przodu, dwa. Super. Ok. I teraz kładziemy się na plecach i ramiona kładziemy, o, o, rozkładamy. Prawe ramię w prawą stronę, lewe ramię w lewą stronę, szeroko. Na razie odpoczywamy, nogi lekko ugięte. Tak? Upajamy się. Mhm. I teraz idąc po podłodze przenosimy ramiona w górę i znowu skręcamy delikatnie. Tak? I do pozycji wyjściowej. I jeszcze raz do góry i do pozycji wyjściowej. Przenosimy ramiona wzdłuż tułowia, tak? Nogi delikatnie bliżej pośladków, tak? I podnosimy biodra. I co? To jest sześć razy. Jesteście gotowi? No to zaczynamy. Raz, opust, dwa, opust, trzy, opust, cztery, opust, pięć, opust, sześć, opust. Do tego ćwiczenia jeszcze wrócimy. Słuchajcie, kładziemy ręce w koszyczek za głowę. Nie ciągniemy ramionami. Ramiona swobodnie spoczywają. Tak, na, na ramionach głowa, delikatnie unosimy tułów. I opuszczamy. Tylko górną część tułowia. I opuszczamy.
Opuszczamy. Opuszczamy. Opuszczamy. Opuszczamy. Ok. Ramiona znowu wędrują na dół i to, co było poprzednio. Przy czym robimy już siedem wznosów i opustów. Gotowi? Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i odpoczywamy. Ramiona w górę i w dół. Góra i góra i dół i góra. I pozostają w tej pozycji. Pozostają w tej pozycji. Tak, proste w łokciach. I trzymamy. Dobrze. Przenosimy na bok i dłonie są skierowane do sufitu. Możemy położyć ramiona na podłodze, ale staramy się, żeby w łokciach były proste. Tak? I jeszcze raz przenosimy do góry i na bok. Dłoń skierowana jest, wnętrze dłoni do sufitu. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa i raz i dwa. Teraz skręcamy dłonie do podłoża, tak? Czyli wnętrze dłoni idzie do podłoża, ok? I przenosimy wzdłuż ciała i znowu szeroko. Wzdłuż ciała i szeroko. Wzdłuż ciała i szeroko. Wzdłuż ciała, szeroko i kładziemy ręce, ramiona na podłoże. Ok. Teraz prawa noga, prawą nogę prostujemy, lewa noga jest ugięta. I teraz podnosimy, ale możemy tak, żeby nie za wysoko, tak żeby nogę zrównać, udo z jednym udem. Opuszczamy i podnosimy. I też sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odstawiamy, zginamy prawą nogę, lewą prostujemy i to samo ćwiczenie. Mhm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Odstawiamy. Znowu koszyk, głowa na, e, e, w koszyczku, na dłoniach i znowu sześć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Ok, i te ćwiczenia, słuchajcie, możecie sobie powtarzać, nie przeginać, zwiększać ilość tych ćwiczeń, robić sobie odpoczynek i pracujemy nad dolną partią mięśniową brzucha i nad górną. I kolejne ćwiczenie, teraz troszeczkę na uda i na pośladki, spinamy poślady, tak? Stopy point, czyli obciągamy paluszki, opieramy się na prawym przedramieniu i podnosimy lewą nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze siedem, świetnie, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, uginamy nogi, unosimy i opuszczamy. Unosimy i opuszczamy. Unosimy i opuszczamy. Prostujemy, jeszcze jedna dziesiątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, biodra do przodu. Pamiętajcie, pośladki spięte. Osiem, dziewięć, o, już czujemy fajnie, nie? Dziesięć. Opuszczamy. Słuchajcie, w... niech sobie noga odpocznie i przekulać się na drugą stronę. Popracujemy też prawą nogą. Tak, opieramy się na lewym ramieniu. Drugie ramię może tutaj spoczywać tak koło e, lewego. Jak nam będzie wygodniej, jeżeli nam lepiej utrzymać równowagę, no to wtedy niech te dłonie będą na podłożu tutaj przed nami. Jeżeli nie, to może luźno spoczywać na biodrze. Napinamy pośladki, biodra delikatnie do przodu, palce obciągamy, jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy, tak, kółeczka stopami i podnosimy nogi dwie Wytrzymać chwilkę. Opuszczamy. Unieść. Opuszczamy. Unieść i opuszczamy. Prostujemy. Chwilę. Odpoczynek. Wdech nosem. Wydech nosem. I delikatnie się unieść, tak żeby się nie zapadać. Delikatnie się unieść. Jeżeli wygodnie nas, nam z tą ręką z przodu, prawą, ok. Jeżeli nie, to nie i jedziemy. Raz, dawać, dwa, trzy, super, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Dobra, teraz kładziemy się na brzuchu. Tak. E, broda na rękach, kładziemy dłoń na dłoń i brodę kładziemy na ramionach, na, na dłoniach. I podnosimy nogi. Tak? I opuszczamy. I jeszcze raz podnosimy, opuszczamy. Podnosimy, opuszczamy. I co? Dycha? Jedziemy? Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dawaj, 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 dziewięć, jeszcze trochę, dycha, jest, wyluzować, odpoczywamy, tak, kulamy bioderkami, prawo, lewo, prawo, lewo, super, bardzo dobrze. Jeżeli daliście dychę, to naprawdę możecie być dumni, tak? I teraz jeszcze raz. Dawno, dawno w podstawówce pani kazała na W F robić koci grzbiet, wytrzymać i teraz plecy wklęsłe, głowa do góry. Koci grzbiet i wklęsłe. Koci grzbiet i wklęsłe plecy. I jeszcze raz koci grzbiet. Jak idzie? Dobrze? I wklęsłe. Siad klęczny. Wow. Troszeczkę odpoczywamy. Ramiona, koszyk, głowa w koszyku, delikatnie. Słuchajcie, i tak Takie robimy jakby delikatne skłony, tylko one są w postaci takiego wahnięcia. Głowa w koszyku. Jedna strona, druga strona. Jeżeli ktoś z Was nie może tego wykonać w siadzie klęcznym, o czym mówiłam już wcześniej, to wstaje, tak? I robi to w klęku. Dobra, odpoczywamy, wyluzowujemy, ściągamy barki, nos do góry, głowa, plecy, uśmiechamy się i wszyscy, wszyscy co do jednego wysyłamy sobie całusy. Do zobaczenia. Spokojnie ćwiczymy, spokojnie, bez świrowania, codziennie delikatna da-, dawka gimnastyki na pewno nam się przyda. Do zobaczenia.